Witam Was bardzo serdecznie, z tej strony Mateusz. No dzisiaj witam Was w trochę innym stylu niż wcześniej. Mianowicie dzisiaj będzie pokazanie, jak wygląda rozpinanie i spinanie zestawu. Niestety to jest tandem, jak widzicie już zresztą. Jak wiadomo, no w ETS-ie są dwie możliwości spinania zestawu, tak? Pierwszy ten prosty, czyli cofamy blisko naczepy, wciskamy jeden przycisk i naczepa wskakuje na swoje miejsce, dosłownie wskakuje i możemy od razu jechać. Drugi, tak zwany zaawansowany, oznacza, że musimy cofnąć już prawidłowo pod naczepę, trafić odpowiednio, żeby trzpień wszedł w siodło i się zapięło, ale po wciśnięciu przycisku przewody wszystkie są automatycznie podpinane, stopy się automatycznie podnoszą, te podpory, więc też w sumie nie ma nic więcej do roboty. Tutaj Wam pokażę mniej więcej, jak to wygląda w rzeczywistości, aczkolwiek nie będę Wam pokazywał dosłownie wszystkiego, gdyż nie mam jak tego zrobić. Nie mam jak ustawić tutaj tego telefonu, żeby nagrywał i żeby mógł w tym momencie na przykład odjechać i potem z powrotem to spinać, więc po prostu tą czynność pominiemy. Zresztą i tak tutaj w sumie by nie było co pokazywać za bardzo. Po prostu najważniejsze, co Wam mogę pokazać, to jest przede wszystkim kolejność, jak to mniej więcej wygląda. Więc tak naprawdę jako pierwszą rzecz powinienem podłożyć kliny pod koła przyczepy. Jest to wymagane teoretycznie według prawa, ze względu na to, żeby się przyczepa nie stoczyła w razie coś do tyłu bądź też do przodu. Aczkolwiek ja tego nie będę robił, bo hamulce przyczepy i tak będą trzymały, a zresztą ja i takiej nie będę do końca odpinał. Więc drugą czynnością jest opuszczenie podpór. No u mnie to wygląda odrobinkę inaczej. Muszę po prostu odbezpieczyć bolec i obrócić stopę przede wszystkim muszę. Tutaj już by mi się przydały dwie ręce do tego, gdyż jest to trochę niewygodne jedną ręką. Muszę za to zabezpieczyć. No właśnie, o, udało się. I oczywiście muszę teraz opuścić stopę, aby się dobrze oparło. Jak już się dobrze oprze, przechodzę dalej i wchodzę pod spód. No tutaj szkoda, że nie pomyślałem, żeby podnieść trochę auto, by miał wygodniej. Przede wszystkim od razu pokazuję i tłumaczę już, jak to wszystko wygląda. Mamy tutaj dwa przewody od elektryki i dwa od pneumatyki. I teraz dlaczego jest ich aż tyle? Pierwszy przewód, który odepnę, będzie od elektryki i to jest ten przewód tutaj. Pierwszy z brzega. Pojedynczy, grubszy przewód, jak widać, tylko jest pojedynczy tutaj. On jest od sterowania ABS-em oraz EBS-em. ABS, no to jak każdy z Was wie, sterowanie hamulcem. Nie będę się na ten temat tutaj już dłużej rozwodził, bo to bez sensu, każdy wie, o co chodzi. Drugi ten system, czyli EBS, Jest to system, który ma automatycznie hamować przyczepę w momencie, gdy za szybko jadę w zakręcie i auto zaczyna mieć zbyt duży przechył, znaczy bardziej chodzi o nacisk na jedną stronę. Dlatego jeżeli skręcam na zakręcie w prawo, jadę za szybko, przechył jest na lewą stronę, wtedy ona zaczyna hamować, żeby po prostu auto się nie położyło. No nie jest to, wiadomo, idealnie skuteczne, też trzeba samemu myśleć, no ale sporo potrafi pomóc. Drugi przewód jest podwójny i on jest od oświetlenia. On odpowiada za oświetlenie przyczepy. I dlaczego są dwa kable? Ponieważ system oświetlenia w przyczepie jest na krzyż, jak to się mówi. Czyli nie w jednym kablu pozycję stopy na przykład i kierunkowskazy, tylko jedna pozycja jest w jednym kablu, a w drugim kablu jest druga pozycja. Że jak w razie by z jednym kablem coś się stało, to jeszcze świeci jednak ta druga lampa w każdym razie, więc zawsze przynajmniej jakiś pewien margines bezpieczeństwa jest. Kolejne przewody to są te pneumatyczne właśnie, co widać. Czerwony, znaczy z czerwoną końcówką, on odpowiada tak naprawdę za prawie wszystko. Czyli on doprowadza powietrze z ciężarówki do przyczepy pomiędzy zbiornikami. I te powietrze, które przez ten przewód przechodzi, służy do pompowania poduszek, czyli do ogólnej pracy zawieszenia przyczepy oraz do hamowania w czasie po prostu jak jadę i używam hamulca nożnego, to właśnie z tego przewodu powietrze się dopompowuje do zbiorników przyczepy, żeby był zapas. Także teraz go odczepię. Odczepianie tego przewodu polega na tym, że najpierw muszę te plastikowe końcówki otworzyć, bo one są jako taka dodatkowa jakby blokada. Wtedy muszę następnie po prostu obrócić. To jest bardzo trudne, momencik, ktoś tylko podeprę telefon, może żeby było wygodniej. O, no bardzo ciężko to idzie, no ale w każdym razie się udało. Ważna sprawa jest taka, że w tym momencie, jakbym chciał odpiąć przyczepę rzeczywiście i gdzieś tam pojechać na rozładunek, to należy tutaj po prostu zabezpieczyć w ten sposób, żeby do środka tam do tej uszczelki nie naleciało żadnego syfu, wody, przede wszystkim takich rzeczy. Szczególnie to jest ważne w zimę, gdy podczas mrozów jakby było powietrze, woda jakby była w układzie i ona wtedy zamarznie, to hamulce niestety wtedy nie odpuszczą i nie można pojechać. Tak samo muszę zrobić z żółtym przewodem, ale w sumie to już odpuszczę może jak tak rzeczywiście, bo to ta sama sytuacja jest, więc nie będę tego zdejmował. On odpowiada tylko i wyłącznie za hamulec ręczny. W momencie jak zatrzymam się, zaciągnę hamulec ręczny, to dopiero wtedy w tym przewodzie jest ciśnienie powietrza i ono tylko i wyłącznie odpowiada za hamulec ręczny, nic więcej.
Więc to też jest taka ciekawostka. Teraz spinanie, no to jest dosłownie to samo, co zrobiłem, tylko w drugą stronę, tak? Po prostu muszę odpowiednio ustawić i żeby było łatwiej, to będę musiał w tym miejscu tutaj drugą ręką sobie pomóc, po prostu dopychając. No właśnie, bo tak jedną ręką nie dam rady jednak. Po prostu muszę tutaj dopchać, żeby uszczelka weszła głębiej, wtedy się obróci. Tak więc zrobię teraz chwilę pauzy i zrobię to i za chwilę wracam. No już jak widzicie, jest podpięte. No muszę używać dwóch rąk do tego, dlatego ten filmik już nie jest takiej jakości, jakbym chciał. Niestety nie mam jak wam tego pokazać. Musiałbym to nagrywać tak naprawdę z kimś, żeby móc to wszystko pokazać prawidłowo. Teraz podpinanie przewodów elektrycznych jest też bardzo proste. Wystarczy tylko podnieść tą klapkę, włożyć przewód na swoje miejsce, docisnąć ile się da i zabezpieczenie. W tym momencie jest blokadka i wskakuje, już jest zabezpieczone, nic więcej nie trzeba robić. Drugi przewód od EBS-u i ABS-u na tej samej zasadzie. Wciskamy ile się da i dociskamy blokadu. Nic więcej nie trzeba robić. Otwieranie zaczepu akurat u mnie, jakbym w razie właśnie chciał otwierać przy rozpinaniu, to po prostu muszę za tą dźwigienkę pociągnąć za tą linkę. Wtedy tamta dźwigienka, co tutaj jest widoczna z tą linką, pójdzie do góry i zaczep się otworzy. Myślę, że to już jest wszystko w sumie, co Wam by było teraz trzeba pokazać. No w tym momencie tylko jeszcze podniosę za chwilę stopę i zabezpieczę ją z powrotem w pozycji poziomej, żeby nigdzie mi nie zahaczała. To jest tak naprawdę wszystko, co trzeba o tym wszystkim wiedzieć. No nie ma tu jakiejś tam zbyt dużej filozofii, aczkolwiek no po prostu trzeba o tym zawsze pamiętać, bo są kierowcy, którzy potrafią postawić stopę, otworzyć zaczep i pojechać razem z przewodami. To nie jest wskazane, to może być potem drobny problem. Także myślę, że wszystko, co powinniście wiedzieć, jak to rzeczywiście wygląda, to już wiecie. Tak naprawdę, no jak wiadomo, w ETS-ie jest to 5 sekund mniej więcej przy podpinaniu, może nawet krócej. W rzeczywistości schodzi mi to około minutkę do półtora minuty, żeby wykonać jedną z tych czynności, albo rozczepienie, albo podczepienie. Także tutaj no, troszeczkę dłużej niż w ETS-ie. Także myślę, że to jest wszystko. No, mam nadzieję, że w miarę to Wam jakoś pokazałem, aczkolwiek mówię, ze względu na trudne warunki, no samemu jest ciężko to nagrać, ale mam nadzieję, że będzie Wam pasować ten filmik, że jakąś tam wiedzę będziecie mieć. Także trzymajcie się wszyscy i pozdrawiam. Cześć.